Myślę, tutaj trener dobrze zauważył, na tle zespołu Kwidzyn w pierwszych minutach zagrał tak, zaczęli piłki gubić, to nie było rytmu, nie było tempa, to nie był ten Kwidzyn, który ja widziałem, który ja znam. To zdecydowała też po części obrona i te oddane rzuty, które w pewnych sytuacjach Adam Wolański czy z 6 metrów też bronił, z 9 metrów też ze skrzydeł. I to ustawiło na pewno spotkanie. Moi zawodnicy dzisiaj byli na pewno dobrze zmotywowani do tego, gdyż, tak jak Adam wspomniał, nasza gra nie wzięła się z przypadku, nasze mecze są coraz lepsze i zdarzają się wpadki, zdarzają się remisy, ale tak jak w sporcie bywa, no trzeba dążyć do tego, do czego się zakłada i konsekwentnie realizować. I to zawodnicy realizują. Oby tylko nie obrośli w piórka.
Dziękuję. I może jeszcze jedno pytanie, takie dosyć przewrotnie. Maraton troszeczkę przed Travelandem. Jak trener ocenia te kolejne mecze? Czy komplet punktów jest możliwy? Czy na przykład mecz pucharowy będzie potraktowany trochę luźniej i szansa dla zawodników, którzy mniej grali?
Na pewno postawimy na graczy, którzy mniej grali albo w ogóle nie grali w meczu pucharowym i mam nadzieję, że oni udźwigną ten ciężar ogrania w pucharze drugiej ligi, bo innego sobie wyniku nie wyobrażam jak przejście tych pucharów na tym etapie, bo nie po to pracujemy teraz na nasz, że tak powiem, wizerunek, żeby w pucharze odpaść. Na pewno Chrobry Głogów będzie szukał punktów u siebie, bo ma ich mało, ale my postawimy jeszcze, myślę, wydaje trudniejsze warunki, żeby te punkty przywieźć.